Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcineczku ze Skywarsów. Dobrze, jesteśmy już tutaj na pierwszej arence. I jeszcze bym tak wspomniał o moim kanale, że nie będę tylko nagrywał Skywars, tylko jeszcze inne filmiki z Jasia. Tak, to na przykład jak Party Gamesy, bardzo lubię Party Gamesy, bo to nie jest tak monotonne jak Skywarsiki, ale Skywarsiki też są fajne. Dobra, bym poszedł sobie... <clears throat> Odbija mi się. Na środek, ale wątpię, że dam sobie radę. Na środku. LOL, łuk moc 2. Tak i super, nie mam strzału, jak zwykle. Jest albo łuk, albo moc. A mam skilla, nie? Co za typ, mógł mi dać tę strzałę. Mam lepszy łuk od niego. O, klepa, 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 kurde, klepa tutaj. Kurde, jest! Zdedaliśmy typeczka. Brawo dla nas. X down. Ale ten był słaby, nie? Strasznie słaby był. Patrzcie, jak typek jest. Wiem, jak chyba to zrobić. Dobra. Chyba tak będzie ok. Wezmę lawę. Oho, typ tu jest jakiś. Ha, zdedał. Dobrze mu tak. Dobrze mu tak. Przepraszam, że w ogóle nic nie mówię. Nie jestem przyzwyczajony, ale obiecuję, że będę próbował coś mówić, nie? Oszuściki to wiecie to. Nie ma tak dużo rozmowy. Ale naprawdę będę próbował. Coś tu teraz tutaj z wami rozmawiać. <clears throat> Nie wiem, co ten typ tutaj robi. Totalnie tego nie wiem.
Chyba go lawa zaleje. On za chwilę stawia bloki, ja je rozkopuję. Więc ciekawe tutaj. Dobra, dajmy na chwilę spokój. Lol. Szczerze mówiąc, niech tu sobie siedzi. Bo jeszcze się zabije przez to. Jest! Spadł! Dobra, mamy. Mamy to, kurde. Tylko to jeszcze super koza została. No nie, dobra. Nie chcę tak, to ma! Kurde, klepa! No i wygraliśmy tą rękę. Widzimy się już na ostatniej ręce. Dobrze, jesteśmy już tutaj na drugiej i ostatniej ręce, bo tak, kurde, długo zajęła tamta ręka, dlatego ta jest już ostatnia ręka. Ale jeżeli chcecie więcej Skywarsów, to zostawicie łapki, to nagram Skywarsa, a nie już inne minigry. Ale chociaż szczerze mówiąc chce mi się inne. Też. I będę na pewno nagrywał inne. Że tutaj chodźmy do tego typeczka. Może... Dobrze, dobrze, dobrze. Ja kurde, chciałem item, żeby nam zostały. Ale i tak troszeczkę słabo nam zostało. O, ale tej chyba skrzyneczki w ogóle nie otworzył, tak? Tak jak myślałem, w ogóle jej nie otworzył. Dobrze, weźmy sobie takiego. Czy ktoś do nas idzie? Chyba nikt do nas nie idzie, więc jest bardzo okej. Idźmy do tego typeczka. Dobra. Zrzuciliśmy już następnego typeczka. Chyba wszystkie kile są nasze. Na razie. A ja nie chcę z nim soja. Ja z nim nie chcę soja.
Lol, no nie. No dobrze. No to jeżeli odcineczek wam taki króciutki, chociaż długi, chociaż tamto chyba było tak, tamto miało 4 minuty, więc dosyć długo. To więc, jeżeli wam się taki odcineczek spodobał, możecie zostawić łapencję i subika, a na pewno odcineczku będzie więcej. Cześć!